Inside Out, Outside In, Ze środka na zewnątrz, z zewnątrz do środka, Alicja Habisiak-Matczak. Inside Out, Outside In, Ze środka na zewnątrz, Z zewnątrz do środka, to kolekcja prac autorstwa Alicji Habisiak-Matczak, która powstała podczas jej pobytu badawczego na University of Alberta w Edmonton w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Celem pobytu było badanie możliwości zastosowania lasera C O dwa w grafice artystycznej. Obiekty z cyklu zostały stworzone z dwóch matryc wklęsłodrukowych, wykonanych w technice rytu laserowego w plexi na podstawie autorskich rysunków. Po wyryciu wzoru plexi zostało poddane cięciu laserowemu, a następnie pokryte czarną farbą drukarską Charbonnel, zgodnie z tradycyjnymi zasadami przygotowania matryc do technik wklęsłodrukowych. Ostatecznie obie matryce zamontowano w układzie pionowym, ustawiając je prostopadle względem siebie, co nadało pracom trójwymiarowy charakter. Półprzezroczysta struktura obiektów sprawia, że reagują one na zmieniające się naturalne oświetlenie. Powstaje w ten sposób gra świateł i cieni, które wzmacniają iluzję przestrzeni i zniekształcają odbiór architektury. Refleksy światła oraz rzucane cienie dodają głębi i dynamizmu, tworząc nowe interpretacje przestrzeni. Inspiracją dla cyklu była architektura Uniwersytetu Carlo Bo w Urbino, zaprojektowana przez Giancarlo De Carliego. Tematem prac jest architektura widziana jednocześnie od wewnątrz i z zewnątrz, ukazana z subiektywnej, przekształconej perspektywy. Tytuł kolekcji nawiązuje do dualizmu wnętrza i zewnętrza, które w tych pracach przenikają się i współistnieją. Autorka często zestawia różne punkty widzenia na jeden obiekt architektoniczny w ramach pojedynczej grafiki lub, w tym przypadku, trójwymiarowego obiektu graficznego. Dodatkowym znaczeniem tytułu Inside Out jest fraza na odwrót lub na lewą stronę, co wskazuje na artystyczne przekształcenie zastanej rzeczywistości. Autorka dąży do odwrócenia, przeformułowania i zaskoczenia widza, oferując nowe spojrzenie na znane przestrzenie. Prace te wywracają utrwalone schematy,